Gotowości? No to zaczynamy. Wow, spójrzcie, ile tu chipsów. A wy lubicie chipsy? Jakie są wasze ulubione smaki? Napiszcie w komentarzach. Ojej, wygląda na to, że jedzenie chipsów widelcem nie jest najwygodniejszym sposobem, ale można wziąć jeden chips w ten sposób. Jak chrupie. Super. Nie można zjeść dużo chipsów w ten sposób, ale czasem chce się rozciągnąć zabawę. Z kolei N udało się złapać jednego chipsa pałeczkami. Jakie pyszne! Spójrzcie, jak szybko ta wieża z chipsów znika. Dobra robota, N. Teraz twoja kolej, Nancy. No dobra, spróbuję. O nie, wieża Nancy rozjechała się po całym stole. Może w ten sposób się uda? No dalej, właźcie na moją łyżkę. Głupie chipsy. Podsumowując, gratulacje dla Britney za zasłużone zwycięstwo. Srebrny medal idzie do Nancy.
Yeah.
A trzecie miejsce zdobywa N. Dziewczyny wszystkie świetnie